Cześć, robimy zadanie trzydzieści trzy kropka pięć ze strony sto trzynastej, więc najpierw wypiszemy dane. Hel, Hel rozprężył się przy stałym ciśnieniu dziesięć do piątej P A, więc piszemy, że P to się równa dziesięć do piątej P A. Także jego objętość wzrosła o trzy decymetry sześcienne, czyli piszemy, że delta V równa się trzy decymetry sześcienne, więc to się równa, więc od razu zamieńmy trzy razy dziesięć do minus trzeciej metra sześciennego. Równocześnie pobrał z otoczenia siedemdziesiąt pięć dżuli ciepła, czyli piszemy, że Q to się równa siedemdziesiąt pięć dżuli. Oblicz pracę gazu oraz zmianę jego energii wewnętrznej, czyli piszemy, że W równa się znak zapytania oraz że delta U też znak zapytania. Teraz zapiszemy pracę wykonaną przy rozprężeniu gazu w przemianie izobarycznej, więc piszemy, że W to się równa P razy delta V, gdzie P jest ciśnieniem, a delta V jest zmianą objętości, a więc teraz obliczamy, że W to się równa dziesięć do piątej P A razy trzy razy dziesięć do minus trzeciej metrów sześciennych. Więc to się równa trzy razy dziesięć i tu jest pięć odjąć trzy, czyli do drugiej, P A razy metr sześcienny, co się równa trzysta dżuli. Teraz zapiszemy pierwszą zasadę termodynamiki, która mówi nam, że zmiana energii wewnętrznej układu termodynamicznego jest równa sumie pracy wykonanej nad układem przez siły zewnętrzne i ciepła wymienionego z otoczeniem. Więc delta U równa się W plus Q, gdzie delta U jest zmianą energii wewnętrznej, W jest pracą wykonanej nad układem, a Q jest ciepłem wymienionym z otoczeniem. Więc teraz narysujemy taki pomocniczy wykres i piszemy na dole, że to jest V, a na górze, że to jest P. Rysujemy teraz poziomą kreskę i ją trochę rzutujemy na dół za pomocą takich kreseczek samych, aby pokazać, że po lewej stronie jest nasze V jeden, a po naszej prawej stronie jest V dwa.
I teraz zaznaczamy strzałkę w prawą stronę, ponieważ to Hel, jest, który, to Hel wykonał pracę. Z tego wychodzi, że nasze W jest ujemne, a nasze Q dodatnie. Teraz będziemy obliczali delta U, więc piszemy, że to jest minus trzysta jouli, dodać siedemdziesiąt pięć jouli, a to się równa minus dwieście dwadzieścia pięć jouli. To wszystko na dziś. Dziękuję za obejrzenie oraz zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, aby dalej wspierać mój kanał i być na bieżąco. Dziękuję.